My mamy swój sprzęt, szefie, czekamy już nie wiadomo ile i my sobie sami po prostu zrobimy tą. Old school.
Nie, z takim sprzętem to nawet na mojej kuchni możecie działać. Pod jednym warunkiem. Jedna porcja tego, co zrobicie dla mnie.
Dobra.
Jedziemy.
Może być. Tak, szef! No, trzeba ją dosolić. Ty, ostra. O kurde, ale nie, ty nie zjesz, ale będzie dobra. O kurde. Cholera.
Ale ja nie zjem, tak?
Przesadziłeś trochę. Szefie, Amara, oto...
A doniesiesz.
Oto...
Doniesiesz.
Doniosę, mam nadzieję. On nie jest konfidentem, żeby donosić, ale teraz doniósł akurat. Szefie, to jest nasza wersja pomidorowej z wspaniałym makaronem spaghetti połamanym na pół. To jest taka nuta Włoch w tej zupie plus polska pietruszka i śmietana od krowy z północnego Podlasia.
Uwaga.
Jak coś na trzy cztery uciekamy.